Zanim przejdziemy do części oficjalnej, zróbcie tak. Szynkę wieprzową bądź schab wrzućcie do zamrażalnika na 2 godziny i po tym czasie się widzimy. Mrozi się, możemy więc przejść do części oficjalnej. Hej, witajcie w KuchniaKwasiora. Zapraszam Was. Przenieśmy się dziś do słonecznej Portugalii, gdzie sporządza się fenomenalne danie. Danie, a w zasadzie jest to fast food, czy też bardziej street food, ponieważ wszędzie na tamtejszych ulicach, parkach, skwerach, czy też portach dostać można tą wyśmienitość, wyśmienitość, jaką jest bifana. Do dziś trwają spory, kto to wymyślił, kto jest prekursorem, kto robi to najlepiej, czy Lizbona, czy też Porto. Ja w tej zwadzie nie mam zamiaru uczestniczyć. Chciałbym Wam pokazać, jak przygotować bifanę na klasyczny, najprostszy sposób, ponieważ bifana to jest też troszeczkę nie tyle sensu stricto danie, co sposób przygotowania mięsiwa. W zasadzie jest tyle przepisów, ile kucharzy. Jest oczywiście główny nurt, ale niektórzy to smażą, niektórzy grillują, a niektórzy robią tak jak ja, co zaraz zobaczycie. Na stole jednak nie ma składników, ponieważ zacząć musimy od marynaty, w której będziemy peklować mięso. To jest dość ważne, choć niektórzy nie peklują. Wolą, jeśli w bifanie sos jest wyrazisty, a mięso ma swoją świeżość. Ja dzisiaj to zapekluję. Będę potrzebował sól, wodę. Tutaj w garnuszku mam wawrzyn. Schowałem go sobie, ponieważ dość mocno wieje i lata on tutaj wszędzie. Dalej w kieliszku znajduje się cukier, a tutaj ziele angielskie oraz ostre suszone papryczki. Zaczynajmy już, bo szkoda mierzwić czasu. W garnuszku muszę zagotować wodę, łącznie z tymi wszystkimi ingrediencjami, których szczegółowa lista oczywiście będzie znajdowała się pod filmem, tak abyście bez problemu mogli wykonać tą wspaniałość w domowych zaciszach. Mięso przemroziło się. W tym procesie chodzi o to, aby łatwiej nam było kroić je na plasterki. Plasterki jak najcieńsze. W zasadzie najlepsze byłyby takie, przez które delikatnie będzie widać świat. Jeśli natomiast plaster wyjdzie Wam za gruby, użyjcie tłuczka, rozbijcie go i wrzucajcie do solanki.
Dodaję tutaj teraz serce solanki, ale co ważne, musi ono być wystudzone, ponieważ tak cienkie plastry mięsa zaraz zaczęłyby się ścinać, a tego przecież nie chcemy. Wybornie. Wynoszę to teraz w ciemne i chłodne miejsce na 2 do 3 godzin i miejmy nadzieję, że pogoda w tym czasie trochę się zmieni. Robiąc bifanę z 5 kg mięsa należy zaopatrzyć się w około 20-litrowy kocioł. Zawsze powtarzam, że lepiej mieć odrobinę więcej miejsca w naczyniu i wolność, niźli strofować się, że podczas mieszania całość wyleci nam na boki. Zaczynajmy więc, ponieważ jak widzicie, wszystkie składniki znajdują się już na stole. Od alkoholu zaczniemy tym razem. W tym oto pięknym kieliszku znajduje się białe, półwytrawne, półsłodkie wino. Może być wytrawne, słodkie, nie wiem, chyba będzie za słodkie. Wina jest litr, jasne piwo litr, passata pomidorowa, cebula, ostry sos, wybierzcie swój ulubiony, czosnek, w moździerzu znajduje się czarny pieprz oraz pomidory całe w puszce, mogą być krojone, ale jeśli jesteśmy w sezonie, użyjmy tych świeżych, aromatycznych, pachnących, czerwoniutkich, będzie petarda. Cebulę kroimy w pióra. Przesmażam teraz cebulę 5 do 10 minut i co ważne, na smalcu. Czas teraz na czosnek. Całą główkę muszę zmiażdżyć i dokładnie posiekać. Cebula zeszkliła się, czas teraz na czosnek oraz pomidory. Smażę 2-3 minuty, aby czosnek nie zrobił się gorzki. Mięso jest gotowe, spójrzcie, jak ono fenomenalnie wygląda. Dodajemy teraz partiami do kotła, co 2-3 garści, mieszając dobrze całość.
Duszę to teraz około kwadrans na dość silnym ogniu, często mieszając, a później będę dodawał resztę składników. To już w tej chwili jest po prostu nieprawdopodobne. Czas teraz na pozostałe płynne składniki. Najtrudniejsze teraz przed nami, ponieważ musimy zmierzyć się z czasem. Jego broń to godzina, a nasza cierpliwość. Często mieszamy, wysoki ogień. Pod koniec gotowania wyjmuję ziela angielskie oraz wawrzyn. Jak widzicie, wygrałem walkę z czasem, dzięki temu mogę Wam zaprezentować efekt końcowy. Chodźcie! Aromat całości jest tak zniewalający, że jak zrobicie sobie to sami, będziecie wiedzieli, o czym mówię. Teraz jak się to je? Można to zrobić na kilka sposobów. Pierwszy, do miski wlewa się bifanę i łyżką zjada, zagryzając pieczywem. Drugi sposób, przekraja się bułkę centralnie na pół, ładuje mięso, zamyka drugą połową, po czym maczając w tym aromatycznym sosie zjada. A można też zrobić tak jak ja. Przekrajam bułkę, ale nie do końca. I zaczyna się magia.
Mięso stało się kruche i niezwykle delikatne. I ociekający ten wszędzie sos, pomidory z cebulą rozpadły się, a czosnek, wino i piwo nadały temu niesamowity aromat. A więc co? Jeśli chcecie przenieść się na ulicę Portugalii, przepis już znacie. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!
You really set me free. Oh yeah. You really set me free. You know. You really set me. You really set me free. I needed someone to ease my pain and get me out of this pouring rain. Can't do without no hesitation.